Dzień dobry. Witam, witam serdecznie Ciebie. Dzisiaj chcę, abyś się zastanowił, zastanowiła nad taką sprawą oczywistą i nieoczywistą. Zacznę od pytania, czy oglądasz filmy fantastyczne, science fiction, przygodowe, gdzie występują takie sceny, elementy, które zdawałoby się, że w życiu są niemożliwe, przedmioty użytku, których jakby nie znamy, wiemy, że mogą występować jako magiczne, wymyślone, ale w życiu codziennym nie korzystamy z nich. I chcę teraz, abyś sobie przypomniała, przypomniał, gdy byłeś dzieckiem, czy miewałeś marzenia, wyobrażenia o rzeczach, przedmiotach użytkowych, których tak naprawdę nie było w otoczeniu? Chcę powiedzieć Ci, że gdy byłam dzieckiem, może miałam siedem, osiem lat, miałam spory kawałek do szkoły podstawowej, więc ta droga czasami się dłużyła, nie była zbyt wygodna, często padało. I na przykład sobie wtedy wyobrażałam, że mam takie y, unoszące się nad drogą łóżko, czy też coś, taki ponton, że sobie w tym siedzę i to mnie niesie. Zdawałoby się, że science fiction, ba, ale y, sięgnąwszy jakby do filmów czy do współczesnych czasów, można uznać, że takie poduszkowce czy takie pojazdy już w zasadzie są wymyślone, natomiast niekoniecznie używane. Wtedy dla mnie, jako dla dziecka, było to wyobrażenie, marzenie, żeby tak było. Drugą rzeczą, którą pamiętam z dzieciństwa, i to może by, miałam nawet pięć, sześć lat, no i później się to ciągnęło również w czasie właśnie podstawówki, takie wyobrażenie, że mam mm, taki przedmiot, bo nie wiedziałam, jak to nazwać wówczas, yy, coś w rodzaju telewizorka. Ja to nazywałam sobie w mojej wyobraźni telewizorek, że mogłabym yy, leżeć w łóżku i takie małe coś mieć i oglądać sobie filmy i po prostu sobie zasypiać, bajki oglądać, ale jednocześnie, żeby patrząc na taki przedmiot, wyświetlał mi się obraz osoby i mogłabym sobie rozmawiać z nią. Wówczas dla mnie, jako dziecka, to było marzenie, to było wyobrażenie. Ale do czego zmierzam? Wiadomo, o co chodzi. W tej chwili mamy smartfony, telefony komórkowe, które praktycznie zastępują nam wszystko. Komunikatory, możemy rozmawiać widzieć osobę, z którą rozmawiamy. Możemy również oglądać filmiki i filmy, bo tak naprawdę teraz w tych nowych y, telefonach, smartfonach jest wszystko. Wszystko, czego możesz pragnąć i chcieć. Możesz grać, możesz się kontaktować z inną osobą na całym świecie. Więc wtedy dla mnie, jako dla dziecka, było to wyobrażenie, marzenie. Natomiast na pewno nie pomyślałam sobie wtedy, że takie coś jest do spełnienia i że tak naprawdę ja w przyszłości będę używać również taki przedmiot. No z tym jeżdżeniem, unoszeniem się nad drogą to jeszcze pozostaje w sferze nieosiągalnej, bo jakby te, nazwijmy w cudzysłowie, poduszkowce może nie są używane, ale gdzieś wiadomo, że wykorzystując energię grawitacji magnetyczne, jakieś jeszcze może inne, już może mogą powstać pojazdy, może już powstały, czy powstają, że niekoniecznie musi to być na zasadzie kół, tylko właśnie inna technologia. Do czego zmierzam? Teraz chcę właśnie nawiązać do filmów, tak zwanych science fiction, gdzie oglądasz dziwne rzeczy, kapsuły czasu, gdzie widać y, urządzenia do teleportacji, gdzie y, są łóżka leczące. Nie będę wymieniać tytułów filmów, może skojarzysz, o jakie filmy chodzi. Natomiast czy to jest fikcja? To jest to moje pytanie. Jak myślisz, czy to jest fikcja? Czy to jest wymyślone? Czy to przypadkiem już nie dzieje się gdzieś? Bo tak naprawdę każda rzecz, każdy przedmiot jest jakby elementem całości, takiej układanki życia w przestrzeni i w czasie. I tak naprawdę być może, prawdopodobnie już to ktoś wynalazł, skonstruował, zrobił i może używa. Dlatego jeżeli y, mówimy o teleportacji, to wiadomo, były już eksperymenty w historii, ale być może to się dzieje. Przenoszenie się w czasie, przenoszenie się do innych miejsc, na inne planety, to co jest fikcją w filmach, pokazy- pokazywane dla nas jako science fiction, niekoniecznie, niekoniecznie musi być wymyślone w sensie yy, nieużywane, bo w tej chwili jest możliwość, że wszystko jest już wynajdywane, praktykowane, używane przez niektórych ludzi. Bo to są jakby te bazy tajne różne, yy, strefy, nie, do których zwykły tak zwany człowiek nie może wejść. Może w podziemiach, może już na Księżycu lub na innych planetach są bazy, gdzie eksperymenty i doświadczenia są normalnym y, cyklem pracy dla niektórych ludzi. Może też nie dla ludzi, może dla innych istot. Bo w filmach też pokazują nam, że istnieją inne istoty z innych planet i czasem ludzie nawiązują z nimi kontakt, współpracę, czasem ich y, niszczą, gnębią, czasem my jesteśmy jako ludzie y, zabijani czy, czy tam y, zniewalani przez inne istoty, ale to wszystko być może już się dzieje. To samo zauważyłam w wielu filmach yy, od już ładnych paru lat jest pokazywane nam to, z czego się ludzie praktycznie śmieją i nie uznają tego. Chodzi o różne energie, moce, o to, co jest niewidzialne, niesłyszalne i wyśmiewane nawet yy, w sferze ezoterycznej również, czyli duchy, jakieś yy, yy, no, poruszanie przedmiotów, coś, co nie można wytłumaczyć. To po prostu uznajemy później yy, inaczej. Mózg dopasowuje to do yy, rzeczy, które znamy, do sytuacji, które przeżyliśmy lub o których wiemy, czy znamy z, yy, z zachowań, z lekcji fizyki, chemii i wiemy, że pomimo, że to jest prawie niemożliwe, my sobie to tłumaczymy jako ludzie, że to pewnie było, y, może tam wiatr wpadł, może jakaś siła zadziałała. Wszystko, co znasz, dopasowujesz do tego zjawiska, które obserwujesz. Natomiast nie dopuszczasz do siebie y, czegoś nadprzyrodzonego, ale to nie jest takie nadprzyrodzone, bo to jest normalne, tak? I fajnie, super, że teraz we współczesnych filmach, ale jak mówię, nawet tych sprzed ładnych paru lat, już to też jest pokazywane, bo energia, która nas otacza, jest wszędzie. Działa na każdego i takim najprostszym sposobem, żeby jakby przekonać się do tego, to jest Taki moment, kiedy na przykład idziesz do kogoś lub ogólnie wchodzisz do jakiegoś pomieszczenia i możesz odczuwać taki niepokój, możesz czuć się dziwnie, możesz czuć się tak, że nie wiesz jak, ale nie fajnie i chcesz jak najszybciej wyjść stamtąd. To właśnie są takie energie, które są niekorzystne dla ciebie, ty je odczuwasz, ale ty nie dopuszczasz yy, tego, że coś już na ciebie działa, coś cię informuje, informuje twoją podświadomość. To samo dzieje się właśnie tutaj, znowu nawiążę do tych przedmiotów, rzeczy użytkowych, które są w sferze fantastyki, natomiast y, gdzieś w eterze, w przestrzeni to wszystko istnieje, bo jakby ten czas jest y, na tyle dla nas też niezrozumiały, zresztą my na czas, czas określamy jako liniowy, więc go nie postrzegamy, że coś może dziać się jednocześnie, czyli to, co działo się milion czy tysiąc lat temu lub to, co się wydarzy za tysiąc lub milion lat, tak naprawdę dzieje się teraz, więc ty jako człowiek możesz odebrać z przestrzeni, z tego ziemskiego eteru informację, wyobrażenie i czasami to może być w postaci mm, fragmentów, jakby filmików, zdjęć, albo po prostu informacja, że coś wiesz i zastanawiasz się, skąd wiesz, ale potem to odsuwasz na bok, no bo ach, zdawało mi się, wymyśliłem sobie, och, nierealne, nie chcę o tym wiedzieć. I zapominasz. A potem czasami jakaś sytuacja, że znowu sobie coś przypomnisz, ale znowu to odsuwasz. Więc do czego zmierzam? Oglądaj, oglądaj uważnie filmy z tak zwanym przekazem. Czasami przekaz jest jasny, klarowny, czasami jest coś ukryte. Oglądaj filmy, inaczej, oglądasz filmy, gdy oglądasz filmy, zauważaj przedmioty i rzeczy, które zdawałoby się tobie yy, tak realnie nie istnieją. Zauważaj je. Zwróć uwagę na to, że gdzieś ktoś być może już to opisał, wymyślił i pokazuje to tobie. Nie pokazuje to po to, żebyś wyśmiał to, czy sobie pomyślał, o, kiedy tak będzie, ale prawdopodobnie to już istnieje.
Dopuść do swojej świadomości istnienie wielu przedmiotów, sytuacji, rzeczy, istot, energii, światów, wszechświatów. Dopuść to do siebie. Otwórz się. Otwórz się na wszystko, co wydaje się tobie niezwykłe, takie nierealne. To taka moja mała dygresja, prośba i jednocześnie sposób, podpowiedź dla ciebie, że jest to jeden z wielu sposobów na otworzenie swojego umysłu, na to, aby poszerzyć swoje horyzonty. Oczywiście możesz w coś wierzyć albo nie wierzyć. To też zależy od ciebie, ale jakby wiara nie jest tu do końca istotna. Ważny jest fakt, że ty wiesz, że ty chcesz. Chcesz dowiedzieć się czegoś, chcesz, aby informacja do ciebie dotarła, do twojej świadomości, bo być może w twojej podświadomości już to istnieje. I teraz to tylko trzeba połączyć, ogarnąć, bo może nawet nie do końca zrozumieć, może uwierzyć, może nie uwierzyć, może po prostu odpowiedzieć wtedy tak, wiem, tak, czuję to, tak, to może być prawda. To może być to, czego brakuje w moim życiu. To może być to, co już istnieje. Dlatego jeszcze raz proszę Cię, oglądaj uważnie. Jeżeli oglądasz cokolwiek, zwróć uwagę. Zwróć uwagę na elementy układanki, która tak naprawdę zwie się życie. Pozdrawiam Ciebie serdecznie. Gosia Król, Kolorowy Horyzont.